Jeździsz już?
Aha, jeździłam w tamtym roku.
Tak? Z instruktorem czy samodzielnie próbowałaś?
E, z instruktorem.
Z instruktorem.
No, już jeździłem.
Jeździłeś długo?
Mm, no, z trzy dni.
Trzy dni? Całe trzy dni i noce? Już coś, Dominik?
Nie.
Nie jeździsz? Czyli będziemy się uczyć od początku. No i fajnie.
Chciałem się zapytać, e, e, jak jeżdżę na desce.
Jak jeździsz? No zobaczymy, jak jeździsz, jak nam pokażesz. Co myślisz?
Chciałabym się nauczyć jeździć.
Nauczyć się jeździć.
E, przede wszystkim uczyć się hamować, bo mi koleżanka nie powiedziała jak.
Mhm.
E, chciałabym się nauczyć skakać i robić różne e, triki na przykład.
Aha.
I e, ogólnie e, techniki, e, techniki jazdy.
Jazda, okej. Jaki jest twój stopień tutaj zaawansowania?
Powiedziałam, że podstawowy, ale już dwa lata jeżdżę z instruktorem.
Z instruktorem, proszę bardzo. Czy już jeździsz?
Jeżdżę.
Jeździsz już? Długo? To co tu robisz? Nie mamy etatu do nauki. <laughs>
No nic, no co, sprzęt jest, wszystko jest, tylko czekam na warunki.
Czekamy na warunki. Dobrze. Co byś chciał od klubu?
Dobrej zabawy, dobrej zabawy, no i podszkolenia.
Czym ci możemy pomóc? Jeździsz już, skręcasz?
E, tak. Już robię slalom.
Czyli jeździsz już i skręcasz. A skaczesz?
E, raz mi się udało.
Teraz ci się udało skoczyć.
E, chciałbym się nauczyć fajnie jeździć na desce, już umiem tam skręcać i tak dalej.
Ale jeszcze nie fajnie?
Znaczy, czasami naprawdę fajnie mi się udaje, ale chciałbym jeszcze lepiej, jeszcze to dopracować.
Bardzo dobrze.
Najpierw wolałabym zjeżdżać, później na przykład od wujka wolałabym się uczyć jakiejś skakania albo coś w tym stylu, bo mój wujek też jeździ.
Tak? To by ci bardziej odpowiadało, w sensie jazda, slalom, skakanie, czołem.
Yy, skakanie i triki.
Skakanie, tak? A powiedz co bardziej? Skakanie, jeżdżenie, szybkie?
Jak oglądasz filmy, co ci się najbardziej podoba?
Skakanie.
Skakanie, tak? No.
Chyba po lesie.
Po lesie. Do... Ogólnie chciałabyś ten snowboard opanować w stopniu dobrym, bardzo dobrym.
Tak. W stopniu do, tak w stopniu dobrym, takim jak opanowałam na zjazdowej oraz biegowej.
Aha.
Ogólnie to jeździć slalomem.
Slalomem jeździsz. Bardzo dobrze. Czyli będziesz z nami startowała na zawodach.
Chciałam się ogólnie nauczyć skakać.
Skakać i podskakiwać.
Tak.
Skakać.
Drzewa zbierać, gałęzie, liście. Okej. Na zawodach będziemy jeździć?
Tak, będziemy, będziemy.
Wszyscy. Młodsi, starsi. Nie będziesz się spóźniał na treningi?
Postaram się nie.
Postaram się nie.
Czasami mi się udaje trochę pojeździć po lesie i trzy razy mi się udało skoczyć z takiej hopki tak, żeby nie upaść.
Bardzo, to tam upadki zawsze są.